Jestem w miejscu, gdzie pod koniec II wojny światowej znajdowało się największe zagęszczenie uchodźców. Przeszło 200 tysięcy różnych narodowości. Byli Niemcy, byli Polacy, byli Żydzi, byli Litwini, Łotysze, a wśród nich ewakuowani więźniowie z obozów takich jak Stutthof, no i Gross-Rosen. I historie, słuchajcie, są naprawdę bardzo dziwne. Historia, która rozegrała się tu na Wyspie Sobieszewskiej, bo właśnie o tym miejscu mówię, jest do dzisiaj miejscem takim, któremu w ogóle nie poświęca się uwagi, nie ma żadnych tabliczek właśnie mówiących o martyrologii tu tego miejsca. Słuchajcie, każda ta dziura, każde to zagłębienie to są ziemianki. Ludzie tu mieszkali, żyli, tworzyli przez przeszło pół roku. Słuchajcie, tu powstały arterie, drogi, ulice. Ludzie, którzy tu byli skupieni, żyli w wielkim stresie, no bo wiadomo, nadciągająca z jednej strony armia rosyjska, z drugiej strony blokująca ucieczkę armia niemiecka. Ci ludzie byli skazani, słuchajcie, na pewną śmierć. 200 tysięcy ludzi, wśród których wytworzyło się coś w zasadzie nieopisanego po dzień dzisiejszy, mianowicie uczucie takiej, poczucie takiej wspólnoty, ofiary i kaci byli zjednoczeni na tym terenie, mieszkając i żyjąc wspólnie. Jest to po prostu niewytłumaczalne. Dzisiaj nie da się tego w żaden sposób wytłumaczyć. Do dzisiaj wystarczy tu przyjechać, pogrzebać gdzieś. Odradzam. Dlaczego? Można znaleźć bardzo dużo ludzkich szczątków. Żadna instytucja tym się nie zainteresuje. No szczególnie taki przykład to jest plaża w Sztutowie, gdzie ludzie przechodząc przez wydmy znajdują ludzkie szczątki, ofiary właśnie Niemców. I teraz dzisiaj mamy podobny paradoks. Setki tysięcy ludzi zgromadzonych w różnych obozach dla uchodźców. Ostatnio słyszałem taką wzmiankę, że powinniśmy do tego się przyzwyczajać i być przygotowani do masowych migracji w poszukiwaniu wody i pożywienia. I teraz nowa rasa panów, ta, która dzisiaj przejęła kontrolę nad Stanami Zjednoczonymi, chce do tego doprowadzić. Prawdopodobnie już zaczęły się masowe wyłapywania ludzi i masowe deportacje ze Stanów Zjednoczonych. Czy to jest prawda? Nie wiem. W każdym bądź razie w internecie krążą już takie filmiki, gdzie nie ludzie organizują właśnie te łapanki, tylko automaty.
Są specjalne urządzenia, specjalne, nie wiem jak to powiedzieć, drony, które właśnie między innymi do tego służą. No i słynne słowa pana Muska, że tym nie będą zajmowali się ludzie, że on już ma armię urządzeń, ma masę jakichś tam odpowiednich materiałów, które są pozbawione empatii, które są nieczułe na płacz i krzyk. I z czym mamy do czynienia teraz? W jakiej rzeczywistości my dzisiaj żeśmy się obudzili? W zeszłym roku nagrałem film pod tytułem To wydarzy się w przyszłym roku. Słuchajcie, i dzisiaj to już się dzieje. Artykuły wielkie, że Musk kupił sobie prezydenta, aby wdrożyć swoje szalone myśli w czyny. No i teraz idąc właśnie po takim miejscu. Słuchajcie, każda taka dziura, każde takie zagłębienie to jest ziemianka. To są ludzkie losy. Do dzisiaj można tu znaleźć pozostałości właśnie tamtych wydarzeń, a obok znajduje się ośrodek wypoczynkowy. I dzieci bawiące się w piachu znajdują jakieś przedmioty użytku codziennego z tamtego okresu. Są to miski, są to łyżki, są to grzebienie. Zaznaczam, że 90% tych ludzi, którzy tu byli, to byli cywile uciekający przed Hunami ze wschodu, przed barbarzyńcami rosyjskimi. I teraz nie wiem, czy to jest taka alegoria, czy to jest takie, nie wiem, przenośnia tego, co się tu wydarzyło, do tego, co dzisiaj się dzieje i być może, oby nigdy to się nie wydarzyło, że nas te wydarzenia spotkają. I wspomniałem o tym, że tu znajdowali się więźniowie z obozu Gross-Rosen, co by przeczyło całkowicie logice, bo Niemcy, jak likwidowali obozy koncentracyjne, takie jak Stutthof, ewakuowali więźniów w głąb III Rzeszy, żeby nie zostawić po sobie śladów, żeby nie było ewentualnych świadków i żeby nikt nie mógł o ich zbrodniach opowiadać. Jednak ci więźniowie z Gross-Rosen, co oni tu robili i w jaki sposób oni tu się dostali? Pod koniec 1944 roku Niemcy, widząc, że no już nie wygrają tej wojny, z Gór Sowich wyjeżdża pewien transport. Jest o nim dosyć głośno, bo ma zawierać na ciężarówkach złoto. Mają się znajdować tam elementy tak zwanej tej berlinki. Niektórzy wspominają o bursztynowej komnacie, że ona została rozbita na elementy. I ci więźniowie załadowani na ciężarówki, to już jest kolejny bezsens, to jest, słuchajcie, 600 km w okresie wojennym. Ciężarówki muszą co chwila tankować, wyruszają z Rogoźnicy, jadą gdzieś tu na Mierzeję Wiślaną. Mało tego, ten transport jedzie w bardzo dziwny sposób, bo on przejeżdża przez Tuczno i Strzelce Krajeńskie. Czyli jedzie wzdłuż Odry, dojeżdża do Strzelec Krajeńskich, potem wzdłuż całego wybrzeża jedzie na Mierzeję Wiślaną. Co jest w tym transporcie? Co ci ludzie konwojują, przewożą? Nie mam zielonego pojęcia i nawet nie jestem na 100% pewny, czy taki konwój miał miejsce. Słuchajcie, to są legendy, są to opowieści. Opowiadają mi to ludzie, którzy tu mieszkają, którzy osiedlili się tu na tym terenie zaraz po II wojnie światowej i sobie tu mieszkali. I teraz tajemnice Wyspy Sobieszewskiej. Jedną z nich jest właśnie to, że ludzie przeżyli tu w takim tłoku. Druga sprawa są te tajne laboratoria i pozostałości, tak jak mniej więcej ten słup energetyczny, nie wiem. Jest bardzo dużo takich właśnie stanowisk. Jednostka rakietowa, która tutaj się po II wojnie światowej miała znajdować. No i te wszystkie legendy o podziemiach Wyspy Sobieszewskiej. Jednak to nie jest magnesem dla mnie, który mnie tu przyciąga. Dla mnie najważniejsza jest właśnie ta opowieść i historia człowieka, który przyjechał tu w 1944 roku właśnie z transportem tych więźniów z Gross-Rosen. Opowiada mi jego syn historię, że jego tata pracował w podziemnych tunelach w miejscowości Wistersgensdorf, że drążył chodniki od 1941 roku, jak dostał się do niewoli właśnie niemieckiej. No i ten człowiek, przyjeżdżając tu, opowiada o transporcie skrzyń, które przywieźli, opowiada o Władysławowie, gdzie z jednego z wagonów, który podjeżdża praktycznie do samego portu, rozładowywane są skrzynie, ładowane na jakieś tam kutry czy okręty wojenne i te statki wypływają sobie z dużą prędkością i wypływają na otwarty Bałtyk. I na Bałtyku co się dzieje z tym transportem, dokąd ten transport zostaje przewieziony, nikt nie ma zielonego pojęcia. I ciekawostką taką, a nie, tego nie będziemy pokazywali. Nie, to niech sobie zostanie jako ciekawostka, ale żeby nie robić sensacji, nie pokażemy tego. Jest właśnie, a Jezu, bo się trochę pogubiłem, bo coś chciałem pokazać, ale zdecydowałem, że nie pokażę. Jest właśnie opowieść tego człowieka, że w 1946-1947 roku jego obowiązkiem jako byłego więźnia było doglądanie miejsca, gdzie oni złożyli te skrzynie. Było to miejsce niedaleko ujścia Wisły do Bałtyku, właśnie przy osiedlu, właśnie bez ludzi. Użył takiego dziwnego określenia, z którego mogłoby wynikać, że oni są bezpaństwowcami pozostawieni na zagładę, że nikt się nimi nie będzie interesował. Mało tego, jak zakończyły się walki o Królewiec, jak już Rosjanie w zasadzie zdobyli całe Prusy Wschodnie, co się stało z tymi wszystkimi uchodźcami? Wersji, słuchajcie, jest bardzo dużo. Tu poznałem człowieka, który jest takim, jakby można powiedzieć, kustoszem na tym terenie. On mnie tutaj właśnie oprowadzał, pokazywał mi bardzo wiele rzeczy. Ostatnio byliśmy właśnie w Sztutowie. Wskazał mi miejsca, zrzutnie, jak on to opowiada, gdzie ludzkie szczątki mogą zalegać na głębokość nawet kilku metrów. I właśnie on mi powiedział coś takiego, że Dolny Śląsk, tajemnice kompleksu Riese, mają swój taki epizod właśnie tu, nie tylko na Wyspie Sobieszewskiej, ale na całej Mierzei Wiślanej. No, nie chce mi się w to wierzyć, żeby moje Riese właśnie aż sięgało do tego miejsca. I wracając do opowieści tego rzekomego świadka, właśnie przywozu tych skrzyń tu na wybrzeże. Opowiadał o podziemnych chodnikach i o podziemnych schronach, do których oni te skrzynie złożyli. Nie mam na to żadnych dowodów, natomiast legendy i opowieści mieszkańców, którzy tu właśnie mieszkają. Nie mówię tu o Kaszubach, bo nie chcą w ogóle rozmawiać na ten temat i bardzo rzadko przekazują mi jakąkolwiek wiedzę na temat II wojny światowej, tego co tutaj się działo. Natomiast potomkowie tak zwanych bosych Antków. To jest temat no po prostu niesamowity. I oni albo, żeby stworzyć historię swojego pobytu tutaj, wymyślają takie rzeczy, albo ten człowiek, który był tutaj moim przewodnikiem ostatnio, aby w internecie znaleźć temat, może taką historię wymyślił i no, nalegał w sumie, żebyśmy wspólny film nakręcili, odmówiłem. Chodziło szczególnie o transporty te, które przyjechały tu z Książa i ze Szczawna Zdrój. Jak usłyszałem tylko Szczawno-Zdrój, autentycznie, słuchajcie, włączył mi się taki szwendacz mój wewnętrzny, który podpowiadał mi, żeby ten temat drążyć i żeby troszeczkę ciekawość tego człowieka jeszcze podsycić. Powiedziałem, że znam bardzo, bardzo, bardzo dokładnie temat i zaczął mi opowiadać o komorze ciśnieniowej Strassera, ta, która znajduje się do dzisiaj w sztolniach Szczawna Zdrój. No i co się okazuje? Elon Musk jest zainteresowany kupnem zamków, dworków, jakichś tam innych miejsc i na liście, słuchajcie, w Polsce znajduje się Świeradów Zdrój i Szczawno Zdrój. Przypadek? Nie interesują go jakieś naprawdę tam pokaźne włości, tylko miejsca związane z miejscami, znaczy nie z miejscami, tylko z praktykami nazistów z czasów II wojny światowej. I teraz Cały czas nie daje mi to spokoju. Tu druga wojna światowa, Wyspa Sobieszewska. Totalny taki obóz, koncentracja w zasadzie ludzi, cywili, obóz uchodźców, którzy sami swoimi rękami tworzą dziury, jamy w ziemi, nazywają to swoimi domami. Słuchajcie, tu mieszkają całe rodziny. Z dziećmi, ranni, szpital tutaj jest taki stworzony. I co jest dziwne, że Rosjanie tego nie bombardują. Rosjanie nie strzelają w Wyspę Sobieszewską, nie niszczą tego. Natomiast ci ludzie tak jakby byli skazani na zagładę. I rodzi się podstawowe pytanie, które też sami zadacie. Co oni jedli? Skąd brali prowiant? Skąd brali słodką wodę? Byli w okrążeniu? Armia niemiecka im to dawała? Na pewno nie. Armia rosyjska robiła tu zrzuty? Też na pewno nie. I to jest jedno właśnie z takich pytań niewyjaśnionych. 200 tysięcy ludzi. Słuchajcie, ile oni potrzebują wody, ile potrzebują jedzenia. Sami sobie wyobraźcie, jak taka grupa ludzi, ile potrzebuje artykułów spożywczych. Do tego różnego rodzaju dochodzą choroby, które na pewno tych ludzi tu trawiły. I teraz nie wiem dlaczego mam takie głupie porównanie do tych obozów uchodźców w strefie Gazy, które teraz powstały. Też ludzie żyją w takich skupiskach. Też, no to jest takie głupie porównanie, że historia zatoczyła koło. Żyjemy w XXI wieku i mamy po raz kolejny na przełomie 80 lat do czynienia z czymś takim. Tylko że kto tym razem to zrobił? Ano Żydzi. Naród, który najbardziej doświadczony w czasie II wojny światowej, ten, który przeżył Holokaust, ten, który najgłośniej krzyczał nigdy więcej wojny, zrobił coś takiego. Ich premier zostaje uznany zbrodniarzem wojennym, przez doprowadzony ma być do sądu w Hadze, jakoś coś takiego. I też mi się nie chce w to wierzyć, że naród wybrany, który właśnie tyle przeżył, zgotował taki Holokaust innemu narodowi. I teraz można powiedzieć preludium, jakie będzie tego. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Jak się do tego przygotować? No jest tylko jedna odpowiedź. Mentalnie. Teraz wszystkie eksperymenty właśnie Muska. To, co Musk właśnie nam funduje w postaci tej technologii, którą stworzył. Niemcy prowadzili takie testy, między innymi na Peenemünde. Wernher von Braun miał stworzyć rakietę nośną, która miała przenosić ładunki wybuchowe, może to był ładunek nuklearny, ale jednym z takich założeń i chorej teorii było to, że jednym z tych nośników, nie tyle nośników, tylko materiałów, które by przenosiła ta rakieta, miał być jakiś proszek, który miał się dostać do atmosfery, który miał służyć zniewoleniu praktycznie całych mas ludzkich. Oczywiście rasa panów miała być temu odporna dzięki specjalnym zastrzykom, specjalnym szczepionkom. I dzisiaj zwróćcie uwagę, co się dzieje. Jedna rakieta po drugiej, maska eksplodują. Coś się dostaje do atmosfery, jednak rakieta główna, nośna, wraca spokojnie na ziemię, dokuje do miejsca startowego i znowuż podczepiają pod to jakąś pierońsko drogą rakietę, która wyleci i bym się nie zdziwił, że za 2 tygodnie następna eksploduje. I teraz wszystkie te teorie o tej zabójczej mgle, która się pokazuje, o tej pogodzie, która teraz jest sterowalna, o tych całych miastach zombie, które są w Stanach Zjednoczonych i nie tylko, Boliwia, Peru, okazuje się, że są takie miasta. Czy to nie jest właśnie tak sterowane w ten sposób? Czy to nie jest właśnie pokłosie tych eksperymentów, które zapoczątkowali właśnie Niemcy w latach 40. XX wieku? I teraz zwróćcie uwagę, my przechodzimy przez osiedle właśnie ziemianek. Przechodzimy przez miejsce, które zostało wykopane, wyryte, przekopane przez ludzi, którzy chcieli przeżyć. Jak oni zaczynali tutaj, słuchajcie, kopać, to był zima, mróz, potem przyszła wiosna. Ich wyzwolenie zostało tutaj w tych dziurach. Jak oni przeżyli tu zimę? Tych drzew nie było, słuchajcie, to są 50, 40, 30-letnie sosny. To wszystko do gołej ziemi zostało wyrwane, spalone, zjedzone. Tu nic nie było, to była pustynia. W 1945 roku ludzie, którzy tu przyszli oglądać te miejsce, opowiadali o dantejskich scenach, że nie wiedzieli nawet mieszkańcy Gdańska, że coś takiego na Sobieszewie miało miejsce, że tutaj 200 tysięcy ludzi żyło w takich ziemiankach. Ale co mówili mieszkańcy Oświęcimia na temat obozu? Tam nic nie było, tam nic nie widzieli, tam nie było żadnej zagłady. Nie widzieli dymów krematoryjnych, nie czuli fetoru. Co mówili mieszkańcy Głuszycy? Że to było małe, senne miasteczko, w którym nic się nie wydarzyło. I dzisiaj każdą zbrodnię można tak zakwalifikować. Panie, to przecież tutaj nic się nie działo. Słynne polowania na zebry. Mieszkańcy, starzy mieszkańcy, którzy do dzisiaj miejsce ulokowania zbiorowych mogił właśnie więźniów, mówią, że tam nic się nie stało. Przypadkowi świadkowie, przypadkowi reporterzy, którzy odkrywają te miejsca, tracą życie. Jeszcze dzisiaj, tyle lat po wojnie. Ktoś ostatnio do mnie: panie Darku, co to jest to polowanie na zebry? Mówię, no kurde, no ciężko mi jest po raz kolejny wracać do tego samego tematu, po raz kolejny to tłumaczyć, ale polowanie na zebry to było polowanie miejscowych Niemców, szczególnie szczeniaków z Hitlerjugend, na więźniów prowadzonych w kolumnach śmierci.
Marszy śmierci. Więźniowie, którzy nie byli w stanie maszerować, którzy upadali na drogę, byli mordowani właśnie przez te tabuny tych szczeniaków. Dlaczego zebry? Bo przeważnie ci ludzie byli w pasiakach. Jeszcze stare filmy, jak oglądacie, pasiaki nie były czarno-białe. To jest czarno-biały film. Pasiaki były niebiesko-białe. Także to jest taka historia, którą musicie sami sobie zgłębić. Ja często powtarzam, czytajcie książki, oglądajcie filmy. No dobra, ktoś ogląda, no właśnie ten człowiek do mnie mówił, z synem obejrzał, to jest dla mnie przerażające, 45-letni człowiek. Obejrzał po raz pierwszy pod moim wpływem film pod tytułem Zapamiętaj imię swoje. I on właśnie zaczął mnie dopytywać, mówi, no przecież, mówi czarno-białe, mówi te pasiaki, no to mówię nie. Biało-niebieskie, mówię, pasiaki były. I taką, to musicie tą wiedzę sami zdobywać. I właśnie polowanie na zebry miało miejsce też tu właśnie na Kaszubach. Jedno z takich miejsc niedaleko Miszewa, ta tablica pamiątkowa upamiętniająca właśnie ofiary marszów śmierci. Marszu, który między innymi szedł ze Sztutowa. Tych więźniów pędzono w głąb Polski i ci więźniowie doszli właśnie aż do Gross-Rosen i później dalej w głąb Niemiec.